Moi drodzy, mężczyzna, który znany był z tego, że jego obrona była stalowa i ciężko było przez nią przejść, był też niesamowity, jeśli chodzi o skuteczność rzutów wolnych z średnią 0,521 w całej karierze. Zawodnik grający w takich drużynach jak Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers i Orlando Magic. Bo Outlaw! Moi drodzy, teraz oddam mikrofon naszym gwiazdom, aby powiedziały parę słów i przede wszystkim powiedziały, też przedstawiły trenera naszego, który z nimi jest. No właśnie, najpierw powie trener, bo wiecie, najważniejsze słuchać jest trenera, więc zacznijmy od niego.
Hello, thank you for having us today.
Cześć, cieszę się, że spotkacie się z nami dzisiaj.
On behalf of the NBA, we're very excited to be here to have an opportunity to work with you this afternoon.
W imieniu NBA chciałbym powiedzieć, że jesteśmy bardzo podekscytowani tym, że możemy dziś wieczorem z wami popracować.
This is a great opportunity for us to teach you guys and work with your coaches and volunteers to help improve the game of basketball, help.